Dzień dobry, z tej strony Karolina Bukowska i dzisiaj zapraszam Was na mój tutorial, który powstał w ramach Scrapmas. Bardzo dziękuję za możliwość uczestniczenia. No i przed nami pudełko alterowane. Powstał domek, domek jak literka D i zapraszam Was do obejrzenia tutorialu i stworzenia właśnie takiego domku. W swoim projekcie postawiłam oczywiście na markę, której jestem właścicielką, czyli Alchemy of Art. Wzięłam w ruch papiery z kolekcji Wonderful Christmas Time i jak to ze mną bywa, postanowiłam podrzeć papier i wypełnić moje pudełko właśnie tym papierem. Pudełko powstało z bermaty, po prostu stwierdziłam, że dotnę bermatę i stworzę pudełeczko, które umożliwi mi stworzenie pięknej zimowej kompozycji. I jak widzicie, pudełeczko jest oklejane naszym papierem z Alchemii. Alchemia ma bardzo bogatą kolekcję papierów różnego rodzaju na różne okazje. Tak więc mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie. Pudełeczko ma format 15 na 10 cm, a jego ściany 3 cm grubości. Oczywiście możecie stworzyć projekt na swoich pudełeczkach. To jest tylko moja propozycja dla Was. Jako że uwielbiam styl bałaganiarski, możecie zauważyć, że tutaj warstwuję papier, drę go i wyginam w prawo, lewo, tak aby była przestrzenna kompozycja i warstwy nachodziły na siebie. Aby moja kompozycja była puszysta, zaczęłam już oczywiście delikatnie szarpać papier nożyczkami. Dzięki temu mamy taki efekt wizualny już puszystości. Oczywiście później dodamy odrobinę śniegu, ale zanim do tego dojdziemy, będziemy jeszcze oczywiście oklejać i budować kompozycję. Marka Alchemy of Art powstała ponad 3 lata temu, a moje pierwsze zmagania z papierem były jeszcze dawniej. Pierwsza kolekcja, która powstała z myślą o moich paniach, które warsztatowały w Alchemii Sztuki z Karoliną Bukowską. Oczywiście moje projekty znajdziecie na Karolina Bukowska Art, ale też zapraszam Was właśnie na stronę Alchemy of Art, gdzie nasz zespół design teamowy inspiruje przepięknymi pracami. Każdy coś tam znajdzie dla siebie, a papiery same są bogate w dodatki. Ja tutaj postawiłam na czysty papier i dodatki bardziej przestrzenne.
Jednakże jeżeli ktoś lubi motywy, które można wyciąć z papieru, to na pewno odnajdzie się w naszych kolekcjach. Proces oklejania pudełka jest żmudnym procesem i tak naprawdę najdłuższym. Później czeka nas tylko dobra zabawa poprzez układanie kompozycji. Bardzo lubię ten etap, ponieważ on tak naprawdę personalizuje projekt i też odzwierciedla każdego z artystów. Każdy tworzy inaczej i mimo tego, że papier jest taki sam, dzięki temu etapowi projekty są unikalne i faktycznie odzwierciedlają projektanta. Gdy nasze pudełko zostało już oklejone, pora na stworzenie daszku. W końcu mamy stworzyć domek, domek jak literka D. Tak więc pora na doklejenie jeszcze dwóch kawałków barmaty, które będą stanowiły mój daszek. Oczywiście ten element również zdobimy papierem, a po jego zdobieniu musimy oczywiście stworzyć plecy domu, które połączą moje pudełko z daszkiem. Ponownie warstwuję papier, czyli najpierw przyklejam kawałeczki papieru, a dopiero później jakieś większe kawałki, ponieważ znów będę wyginać ten papier, drzeć go i dzięki temu gdzieniegdzie będzie prześwitywał papier, który został przyklejony w tych kawałeczkach. Oczywiście możecie pociąć cały papier na małe kawałeczki i zrobić takie dachówki, też będzie ciekawie wyglądało. Ale ja tym razem postawiłam na takie rozwiązanie. Jeżeli ktoś ma ochotę, oczywiście każda jakby innowacja, wasz pomysł jest tutaj bardzo mile widziany. Dzięki temu te projekty będą takie wasze. I to jest najfajniejsze, gdy dajemy pomysł, a wy realizujecie go pod siebie. To jest ogromna satysfakcja i mam nadzieję, że ktoś się skusi na stworzenie projektu właśnie na podstawie mojego tutorialu. Po oklejeniu całości pora na małe mixed media. Będziemy delikatnie brudzić odlewę. Jeżeli ktoś nie lubi farb, oczywiście nie musi ich brudzić. Sama biała forma też będzie odpowiednia, chociażby z racji tego, że jest to projekt śnieżny. A biały kolor wprowadzimy na całość dzięki chociażby dodaniu śniegu.
Na odlew dodaję odrobinę wody, dzięki czemu farbka zdecydowanie lepiej się tutaj rozwadnia. Bardzo lubię efekt akwareli, który uzyskuję w ten sposób. Dodatkowo wzmacniam kolor odrobiną czerni, szczególnie wprowadzam ją w zakamarki, w ornamenty ramki. Jeżeli już mam wypełnioną przestrzeń, a nie jest ona, zauważcie, wypełniona w całości, czyli nie pokrywam tej ramki w 100%, będę musiała ją wysuszyć, aby już nie reagowała mi z innymi kolorami. Warto wspomnieć, że pracuję tutaj z farbką akrylową, dzięki czemu ona już nie będzie po wyschnięciu reagowała mi z wodą. Dodaję oczywiście śnieg. Śnieg mi też wyrównuje kolor, ale też pamiętam, aby tego śniegu nie nałożyć bardzo dużo, szczególnie tam, gdzie są ornamenty, ponieważ wypełnię tę przestrzeń bardziej zdobioną i niestety nie będzie widoczny ten piękny wzór. Oczywiście doklejam papier z motywem gwiazdora. Znajdziecie go oczywiście na okładce naszych papierów Wonderful Christmas Time. I jest tam kilka propozycji. Ja wybrałam akurat tego panicza, <laughs> ponieważ spełniał moje oczekiwania. Ramkę z gwiazdorem oczywiście wklejam w chatkę, w pudełeczko obecnie, bo jeszcze dachu nie mamy przymocowanego. Przyklejam ramkę na dystans w postaci permaty. Jedna grubość wystarczy. Chodzi o to, żeby nie był przyklejony bezpośrednio, ponieważ mamy tam zadziorki, które możemy jeszcze bardziej powywijać. W momencie, kiedy go przykleimy bezpośrednio, no to niestety te pole manewru z tym papierem będzie już ograniczone. Ponieważ jest to projekt rustykalny, postanowiłam wykorzystać skrawki papieru z kolekcji, która pozostała mi po ostatnim projekcie. Była to kolekcja ze zamkniętymi drzwiami od Alchemy of Art i miałam taki kawałeczek, który idealnie pozwolił na docięcie całego fragmentu papieru na tył mojego pudełeczka. Dzięki temu, gdy przykleję daszek, nie będę miała pustej przestrzeni, tylko ładne, brązowate, vintage'owe tło. Przykładam pudełko i oczywiście odcinam to, co jest zbędne. Następnie przy pomocy kleju Magika, ponieważ w tym projekcie przeważnie bazuję na Magiku, przyklejam papier do tyłu pudełeczka oraz przyklejam mój daszek do właśnie papieru, dzięki czemu będzie on stabilniejszy. Dla osób, które boją się, że Magik nie da rady, ten daszek można oczywiście wzmocnić klejem na gorąco. Ja to też uczynię, ale to będzie dopiero w momencie, kiedy będę przyklejała elementy 3D.
Po stworzeniu domku zostały mi kawałki permaty i pomyślałam sobie, że może stworzę podstawę, dobra podstawa domu, jak literka D zawsze pomaga, aby taki projekt był bardzo stabilny. Więc dwa kawałki permaty różniące się około pół centymetra skleiłam ze sobą i przykleję do podłoża, do mojej podstawy domku, dzięki czemu będę miała takie ala schodki. Pora na wzmocnienie całej konstrukcji. Dodaję odrobinę kleju przy daszku oraz przy podstawie i zaczynam wypełniać moją przestrzeń właśnie elementami 3D. Znalazłam małą, uroczą foremkę, którą kiedyś używano do pieczenia babeczek. Jest i ona. Niezwykle zawsze wzbogacają projekt takie właśnie małe, urocze foremki, którą oczywiście jeszcze ozdobię w środku. Pomyślałam, że zamknę tą babeczkę właśnie jakimś okrągłym, metalowym elementem. Ten element ma piękne napisy jak Love, Hope. Idealnie odzwierciedlają klimat tego okresu. No i pomyślałam, że kalendarz adwentowy tutaj, arkusz z takimi dodatkami spełni się idealnie i wzięłam, wycięłam liczbę. Oczywiście 24, jest to dla mnie symboliczna liczba i po prostu wzięłam, przykleiłam kabaszon. Dzięki temu ta nasza data, ten numer jest bardziej wypukły, bardziej widoczny. Wkleiłam oczywiście na dno babeczki. I co powstało? Bardzo ciekawa kompozycja. Już sam taki element, zobaczcie, niewiele potrzeba, żeby podkreślić temat projektu. Oczywiście nie zabrakło też wykończenia daszku. Daszek zawsze lubię wypełniać albo jakimś odlewem, albo metalowym elementem. Tu postawiłam akurat na narożnik metalowy i fajnie komponował się z tą naszą foremką od babeczki. Kompozycję w chatce buduję poprzez wypełnianie przestrzeni. Zawsze rozpoczynam pracę od podstawy, czyli albo jakiś sizal, albo gaza, ale też można dodać mech. Tutaj postawiłam na troszeczkę sizalu i mchu, ponieważ on zawsze fajnie wygląda, a gaza oczywiście też nie zabraknie. Po prostu dodam ją później jako frywolne, latające <laughs> elementy w projekcie, które zamkną troszeczkę przestrzeń i ją wypełnią. Oczywiście dodaję jakieś szpulki, saneczki, elementy, które znalazłam w szufladzie i na biurku, ponieważ No, niestety ja nie należę do osób, które utrzymują porządek w pracowni, więc ciężko mi się czasem odnaleźć, ale na biurku zawsze są takie <laughs> elementy, które idealnie nadają się do projektu. No i właśnie dzięki temu znalazłam jakieś świąteczne jeszcze odlewy, które będę zaraz malować i idealnie wypełnią tą przestrzeń. Dodałam szpulki, szpulki oczywiście obwiązałam sznureczkiem, aby nie były samotne. Pora na wypełnienie tej kompozycji, więc wracam do odlewów. Najpierw je mażę farbą oczywiście brązową, troszeczkę czarną. No i później będziemy to wszystko bielić. Możemy dodać też czerwienie i karminek od Finnabair idealnie się tutaj sprawdza. Myślę, że ten kolor spełnia wszystkie moje oczekiwania i jest moim faworytem kolorystycznym, <laughs> ponieważ jako miłośniczka efektu rdzy i projektów takich bardziej rustykalnych, rdzawych, teksturowych, ten kolor zawsze przydaje mi się w projektach. Aby podstawa nie odbiegała od całości kolorystycznie, dodałam koloru czarnego. Mamy w projekcie dużo koloru czarnego, który jest w papierach, więc idealnie się tutaj skomponował ten kolor. Jak widzicie, używam też wosku. Wosku polskiej firmy Sea-Art. Jest to naprawdę bardzo fajny matowy wosk, który też bardzo często wypełnia mi przestrzeń w projekcie, wypełnia białe przestrzenie i nadaje takiego rustykalnego sznytu. Wszystkie elementy 3D przyklejam na gorący klej i jest to najszybszy sposób umieszczenia takich elementów w projekcie. Co prawda ja nie przypadam za tym sposobem, ponieważ boję się zawsze, że ten klej puści, chociażby podczas nagrzewania projektu, suszenia go, ten klej wtedy reaguje i robi się płynny. Ale co tam, spróbujmy, najwyżej będziemy jeszcze raz kleić. Po przyklejeniu już kompozycji dodaję mój ulubiony kolor, czyli ten karminek. Widzicie, że on delikatnie zaczyna się wybijać w projekcie i też idealnie pasuje, ponieważ mamy w projekcie kolor czerwony, a jeżeli mamy coś w projekcie, jakiś kolor, to jak najbardziej możemy go przekładać na całą naszą przestrzeń, ponieważ to wszystko będzie pięknie ze sobą współgrało.
No i pora na gazę. Gazę oczywiście, skrawki jej rozdzieram delikatnie, aby zwisały takie pojedyncze niteczki. Przyklejam ją na żel medium, ponieważ będę sypać jeszcze tutaj kamyczkami i śniegiem sypkim. A oprócz śniegu takiego w paście lubię posypywać projekty śniegiem sypkim. Dzięki temu ten projekt jest bardziej śnieżny, bardziej puszysty. Oczywiście, jeśli nie macie gazy, możecie ją zastąpić materiałem, koronką. Pamiętajcie tylko, żeby delikatnie ją podrzeć, żeby nie miała czystych krawędzi. Im bardziej jest zniszczona, tym lepiej w takich projektach. Moje projekty są przede wszystkim bałaganiarskie, takie właśnie podniszczone. W takich projektach ja czuję się najlepiej. Jeżeli ktoś lubi bardziej stateczne projekty ułożone, to oczywiście nie musi dodawać takich elementów frywolnych, jakby chociażby gaza. Ja lubię, więc dodałam, ale to oczywiście nie jest konieczność. Pamiętajcie, aby zawsze projekt tworzyć pod siebie i tak jak Wam serducho podpowiada, takie projekty najbardziej cieszą. Moje biurko to kopalnia możliwości. <laughs> Ma wiele różnych schowków, a przede wszystkim wiele na nim leży. No i właśnie znalazłam również gwiazdki tekturowe od Craft Woolly. No i dlaczego nie? Trzeba je dodać jak najbardziej, idealnie się tutaj sprawdzą, dlatego też je rozrywam i przyklejam. A co? No i pora na te nasze urocze kamyczki. Kamyczki to świetny sposób na wypełnienie kompozycji w każdym projekcie. Gdy je dodamy, wypełniamy projekt. Możemy czasem też zatuszować jakieś niedoskonałości. Jeżeli nie macie takich kamyczków, możecie posypać brokatem, a możecie też posypać jakimiś takimi iskrzącymi się elementami, chociażby folią. Czemu nie? Będzie na pewno dobrze wyglądało. Zbliżamy się do końca, więc pora na śnieżenie. Pasta pójdzie w ruch, wypełnimy wszystkie przestrzenie Tam, gdzie jest za ciemno, dodamy śniegu, dzięki czemu rozjaśnimy naszą przestrzeń, ośnieżymy ją. Takie nakładanie pasty w projekcie zawsze mnie bardzo raduje, ponieważ wydobywam dzięki temu teksturę i też wypełniam jeszcze bardziej przestrzeń. Bardzo lubię, gdy przestrzeń współgra ze sobą, więc ten kolor biały staram się nanieść tam, gdzie jest teraz ciemno, tam, gdzie jest brązowy kolor, czarny. Właśnie rozbielam dzięki tej paście. No a jak jest jeszcze mi czegoś mało, to znów dodaję, tym razem znów karminek, żeby było bardziej krwiście i czerwono. No i oczywiście nie może zabraknąć wosku. Woski są moim faworytem również w projektach. Tutaj skusiłam się na Firebird od Finnabair. Jest to taki rdzawy, piękny kolor, który chyba wykorzystuję w każdym projekcie mediowym. Aby moja pasta nie reagowała z kolorami, które naniosłam, suszę całość i dopiero teraz ponownie nakładam śnieg. Oczywiście znów nakładam śnieg w paście, żeby znów się zrobiło śnieżnie i biało. Niestety mediowanie ma to do siebie, że czasem wracamy do początku i robimy wszystko na nowo, a czasem dodajemy w międzyczasie kolor. No tak to jest z tymi mediami, ale też przede wszystkim z naszymi potrzebami, że jest ok, ale jeszcze można coś dodać. <laughs> Po zbieleniu całości ponownie nakładam żel medium i posypuję sypkim śniegiem. Nie ma on nazwy, gdzieś kiedyś go dostałam, no i zawsze go wykorzystuję w projektach świątecznych. Można oczywiście bardziej spersonalizować taki projekt. Ja dodałam tutaj napis. Napis oczywiście też od Alchemy of Art. Mamy taki fajny jeden uniwersalny arkusik na wszystkie okazje, no, z którego często czerpię. Jeżeli czegoś brakuje, to oczywiście teraz jest ten moment, żeby jeszcze to dokleić. I co? No i projekt gotowy. Przypominam Wam również o literce D i zapraszam Was do zabawy.